Czas na premierę. Najnowszy samochód od Lexusa. Brakowało takiego samochodu ultraluksusowego, jeśli chodzi o tą markę. Oczywiście mamy popularne S U V-y takie jak R X, N X oraz samochody sportowe takie jak L C czy także R C F, ale brakowało takiego samochodu do wożenia V I P ów. Naprawdę takiego zagrożenia na przykład dla Mercedesa E Q V, czy także oczywiście właśnie tej słynnej V-klasy nawet w Maybachu. No i oto pojawił się Lexus L M, czyli tak naprawdę duży, siedmioosobowy lub czteroosobowy van, który jest w stanie dostarczyć nawet V I P om po prostu wszystkiego, tak jak właśnie jest w stanie dostarczyć im samolot konkretnej klasy. Tak samo faktycznie Lexus we wnętrzu potrafi zatroszczyć się o każdy szczegół, więc co? Zapraszam Was do prezentacji najnowszego Lexusa L M. Jeśli chodzi o L M-a, tak naprawdę widzicie tutaj to, co jest najważniejsze w Japonii, czyli dosyć nietypowe kształty oraz taki pudełkowy tak naprawdę wzór całego samochodu. Widać tutaj tego małego Kei-cara, który został bardzo mocno powiększony. Zobaczcie, jak wysoko jest w ogóle pociągnięty przód. Pojawiły się także reflektory, które są znane już w nowszych oczywiście modeli Lexusa i są to światła oczywiście w pełni matrycowe. Oraz ten charakterystyczny trapezoidalny tak naprawdę grill, który już się pojawił w innych modelach, także zobaczcie, jak on jest w ogóle wyciągnięty bardzo wysoko. Cały samochód praktycznie, zobaczcie, jak wysoko mi tutaj dosięga, bo jest po prostu dosyć dużym. Cały przód jest także dosyć mocno krótki oraz widać, jest polakierowany ten samochód w bardzo ładnym, oczywiście czarnym kolorze, z tym ultrasonicznym kolorem, który jest, jeśli chodzi o Lexusa, tam kilka warstw polerowanych pomiędzy sobą, po to, żeby ta czerń także miała oczywiście tą dużą głębię i także tą, tę prezencję, jeśli chodzi o ten samochód. Od boku, no jest to naprawdę duży samochód, pięć i dwie dziesiąte metra, tak dokładnie pięć metrów i trzynaście centymetrów mierzy właśnie faktycznie L M i jest faktycznie skierowany z największą konkurencją właśnie do Mercedesa V-klasy. trzy metry rozstawu osi oraz to wszystko jest podkreślone przez, zobaczcie, jak duże połacie blachy oraz takie detale w formie takich chromowanych elementów, czy nawet chromowanych klamek, które się tutaj pojawiły i dodatków właśnie delikatnie na dole. Chromowane rzeczy, tego tutaj oczywiście nie zabrakło, bo nawet pojawiły się koła w rozmiarze dziewiętnastu cali, które oczywiście są w pełni w chromowanym stylu po to, żeby właśnie zadać jak największego szyku właśnie na parkingach hoteli, naprawdę w drogich oczywiście willach. No i to, co najważniejsze w L M-ie, to nie jest przód, a tak naprawdę tył, czyli oczywiście możliwość skorzystania także z elektrycznie otwieranych drzwi oraz tego wnętrza. A wersje są dwie, siedmioosobowa oraz czteroosobowa. My mamy czteroosobową wersję właśnie z pakietem First Class i właśnie pokażemy Wam to wnętrze.
No to czas, moi drodzy, na wnętrze, a wnętrze L M-a jest tak skonfigurowane jak nie jeden Boing tak naprawdę. Widać, że tutaj jest wnętrze skonfigurowane tak, abyście czuli się jak najlepiej. Zobaczcie, ile jest tutaj przestrzeni. trzy metry rozstawu osi pozwala mi na pewno zrobić to, że mogę tak wyciągnąć sobie fotel, tak poustawiać ten kapitański fotel, żeby tutaj mieć jak najlepiej po prostu wygodnie wszystko poustawiane. Do tego wszystkiego rodzaju różnego rodzaju możliwe regulacje. No po prostu jest wręcz niesamowicie. Zobaczcie, jak tutaj można po prostu odpoczywać. Wszystkim sobie sterujecie za pomocą tego panela i tutaj macie naprawdę dosyć dużo funkcji. Jest automatyczne utrzymywanie temperatury ciała człowieka, bo są zatopione tutaj także oczywiście czujniki, które sterują właśnie temperaturą, klimatyzacją i tak dalej. Wszystkiego różnego rodzaju możliwości stref oraz oczywiście sterowania tym fotelem tak, żeby klient oraz prezes, który tutaj jest, mieli oczywiście jak najwygodniej. Pojawiły się takie, zobaczcie, podłokietniki, ta skóra, to wszystko jest naprawdę wysokiej jakości. Tutaj też to wszystko jest wykonane naprawdę konkretnie. Tutaj pojawił się na przykład cup holder, tutaj mamy także otwierane takie miejsce, gdzie możemy wyciągnąć sobie nasz stolik i rozłożyć dosłownie jednym ruchem i pracować sobie na mniejszym komputerze, chociaż co prawda ten stoliczek jest naprawdę niewielkich rozmiarów. Ale to wszystko naprawdę działa wręcz po prostu fenomenalnie. Tutaj po lewej stronie, jak i po prawej stronie w podłokietniku ukryte są także ładowarki indukcyjne, dwa porty U S B i złącze słuchawkowe, więc na pewno ładowanie tutaj wszystkiego, co jest możliwe, będzie bezproblemowe. Możliwości sterowania także drzwiami tutaj z tej strony, ich zamykania oraz otwierania tak naprawdę za jednym możliwym pociągnięciem. Drzwi się zamykają bądź także otwierają. Pojawiły się takie, powiedzmy, małe iPhony, za pomocą których możecie sobie sterować całym samochodem, takim jak dźwięk, klimatyzacja, światła, osłony czy właśnie fotele, i każdy właśnie z pasażerów ma takiego iPhone'a, który jest tutaj zadokowany właśnie na środku. Możecie sobie także sterować tutaj szybami oraz oczywiście całym także oświetleniem wewnątrz. No i na środku także pojawił się ogromny schowek i jeszcze różnego rodzaju złącza, takie jak złącze dwieście trzydzieści woltów czy nawet złącze H D M I, bo to nie wszystko, bo przede mną pojawił się naprawdę duży telewizor. Wow, moi drodzy, dawno nie siedziałem w tak luksusowym samochodzie, gdzie można dosłownie tak mocno odizolować się od otoczenia. Tak naprawdę zobaczcie, że ja mam tutaj niesamowitą salę kinową albo także biuro i dużo różnych innych rzeczy tak naprawdę. Jest tutaj mega, mega prywatnie, a zaczynamy sobie od tego, że tak jak widzicie, wszystko jest wyciemnione za pomocą rolet. Zacznijmy sobie od górnych rolet. Tutaj mamy takie roof shades, czyli tak naprawdę możemy sobie odsunąć właśnie nasze okna panoramiczne, które są tutaj zamontowane. No i już mamy troszeczkę więcej światła. Do tego kolejne side shades, czyli tak naprawdę boczne rolety, które mamy, też możemy sobie dosłownie tutaj odsunąć. Teraz w tym momencie lewa idzie do góry oraz oczywiście prawa także się podnosi.
No jest, robi wrażenie, robi wrażenie. Do tego oczywiście to okno, które jest przed nami, łączące nas także z kierowcą. Szyba także z przodu, oddzielająca także oczywiście od waszego kierowcy, może być przezroczysta, ale może być także oczywiście za jednym przyciskiem mleczna. A kiedy chcecie porozmawiać z waszym kierowcą, wystarczy, że po prostu naciśniecie jeden przycisk i już możecie sobie rozmawiać. Wow! No i tak oto możemy sobie przejść dalej do ciekawostek. A największą ciekawostką jest to, czyli tak naprawdę czterdzieści osiem cali, które jesteście dopiero uruchomić w stanie podczas jazdy. To jest duży ekran, który jest możliwy do podzielenia tak naprawdę na dwie strony. Jedna strona dla waszego pasażera oraz jedna dla was tak naprawdę. czterdzieści osiem cali, które możecie wykorzystywać za pomocą na przykład różnych dokładek, różnych przejściówek w formie Chromecastów, czy także nawet podłączyć sobie tutaj wewnątrz podłokietnika dosłownie za pomocą H D M I na przykład powiedzmy PlayStation, czy jakieś inne jeszcze możliwe urządzenia, bo jest tutaj tych złącz naprawdę sporo. Pojawiły się także na pewno schowki. Schowki na buty, także w jednej stronie, jak i w drugiej stronie. Tego jest oczywiście tutaj praktycznie wszystko zduplikowane ze względu na to, że tym samochodem mają podróżować wygodnie dwie osoby. Pojawiła się także lodówka, oczywiście przygotowana na waszego szampana, czy także różnego innego rodzaju trunki. No i także wszędzie są nawiewy klimatyzacji. Dodatkowo jest tutaj nagłośnienie w formie dwudziestu trzech głośników Marka Levinsona, tak żeby tutaj jeszcze zapewnić Wam jak najlepsze doznania audio, a znając Marka Levinsona działa to po prostu wręcz fenomenalnie. Do tego kończymy na tym pięknym drewnie, które jest dosłownie jak z jakiejś łódki i wszelakich możliwych schowkach, których jest tutaj naprawdę mnóstwo. Wnętrze robi po prostu ogromne wrażenie tego, jak tutaj się siedzi, jak się tutaj spędza czas oraz jak tutaj jest niesamowicie cicho. Czas na tylną część stylizacji tak naprawdę. Tutaj najbardziej widać japońskość tego samochodu. Zobaczcie, jak on jest niesamowicie dziwny. Jest taki właśnie jak kei-cary właśnie z Japonii. Niesamowicie duża szyba. Bardzo dziwny, mocno wysunięty, także oczywiście spoiler dachowy. Coś, co robi naprawdę duże wrażenie, jeśli chodzi właśnie o Europę. No i także Lexusowa blenda świetna, którą już nas przyzwyczaili, jeśli chodzi o model R X tak naprawdę oraz N X. Także pojawiła się tutaj, rozciągnięte na całą szerokość, żeby to wyglądało jeszcze lepiej. No dobra, ale jak mamy tak duży samochód, to tak, żebyśmy chcieli trochę chociaż tej przestrzeni. A bagażnika nie otwiera się tak standardowo, tylko bardziej się go otwiera w dystyngowany sposób. Mamy dwa przyciski i naciskamy sobie dosłownie jeden przycisk i w tym momencie ukazuje nam się jeszcze większa możliwość i pojemność bagażnika. Uwaga, siedemset pięćdziesiąt dwa litry pojemności bagażnika posiada Lexus L M, co jest naprawdę bardzo fajną wartością. Oczywiście możliwą także do zaaranżowania przez wszelakie bagaże naszych pasażerów. Zobaczcie, że tej przestrzeni w bagażniku jest dosyć sporo. Pojawiło się nawet tutaj gniazdko dwieście trzydzieści woltów i także jakieś uchwyty do oczywiście zamontowania różnych, różnych oczywiście elementów.
Tak naprawdę dosyć ciekawa możliwość zaaranżowania tej przestrzeni, chociaż jest jeden pewien minus, który już widzę, że ta część tak naprawdę nie jest odgrodzona od pasażerów, więc trzeba będzie uważać na pewno, co tutaj się pakuje, żeby właśnie pasażerowie nie mieli mnie przyjemnej niespodzianki, że nagle jakikolwiek bagaż z bagażnika przeskoczy im do właśnie już tej bardziej strefy ich komfortu. Czas na wnętrze, a tak naprawdę miejsce, gdzie kierowca będzie najwięcej podróżował i będzie komfortowo także podróżował, tak żeby właśnie pasażerowie z tyłu mieli jak najwięcej komfortu. Tutaj jest, szczerze powiedziawszy, tak samo dobrze, jak jest także z tyłu. Nie myślałem, że będzie aż tak dobrze. Dużo znanych nam elementów, jeśli chodzi o Lexusy. Kierownica z Lexusa R X-a, wybierak skrzyni biegów także z Lexusa N X-a czy R X-a. To są znane elementy, które oczywiście dosyć dobrze sprawdzają się. Ale najważniejsze jest to, jak są tu wykończone materiały. Zobaczcie na tą skórę. To wszystko jest naprawdę wysokiej jakości oraz tego, jaka tu jest duża przestrzeń. No i to piękne drewno, które jest w tej wersji zamontowane, no jest po prostu, po prostu niesamowite, bo jest prawdziwym drewnem, które także ma strukturę. Wnętrze, kabina, tutaj tego miejsca jest naprawdę dosyć dużo oraz fotele są komfortowe, takie jak w przypadku na przykład Lexusa R X-a. No jest tutaj dosyć dużo. No i kierowca także oczywiście ma ten nowy system Lexusowy, Lexus Link, ten z tym czternastocalowym wyświetlaczem, który tutaj jest i z tymi animacjami oraz tym pięknym audio Marka Levinsona, które także znalazło się z przodu. Więc szczerze powiedziawszy, nowe wnętrze, jeśli chodzi właśnie o Lexusa L M, jest tak samo wygodne z przodu, jak i z tyłu, więc nawet wasz szofer będzie miał tutaj niesamowity komfort i będzie czuł się dosłownie jak król. Co napędza naszego Lexusa L M-a? A napędza go znana jednostka, jeśli chodzi właśnie o Lexusa N X-a, czyli tak naprawdę słynny silnik trzysta pięćdziesiąt H i tak naprawdę od razu możemy go zobaczyć. Jeśli chodzi o ten silnik, dwieście pięćdziesiąt koni to jest znane właśnie nam z Lexusa N X trzysta pięćdziesiąt H, do tego oczywiście połączone także z napędem cztery na cztery zwanym i cztery i uwaga, jest w stanie to rozpędzić takiego Lexusa L M-a, który także nie waży zbytnio mało, chociaż jeszcze waga dokładna nie jest podana tego samochodu, ale myślę, że będzie zbliżać się na pewno do okolic trzech ton. osiem i siedem dziesiątych sekundy do pierwszej setki, więc to jest naprawdę bardzo fajny wynik i pozwoli także Wam mknąć autostradą sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc tutaj jest już troszeczkę mniej, ale nadal myślę, że szofer będzie w stanie naprawdę szybko dowieźć swoich pasażerów właśnie na lotnisko. Strefa luksusu, komfortu, L M jest najlepszy, ale ja nie czuję się, szczerze powiedziawszy, idealnie w takiej strefie komfortu. Wolę jednak samochody sportowe, a ten L C jest na pewno świetnym egzemplarzem, który także się tutaj pojawił. Zobaczcie na tą niebieską skórę połączoną także z białą skórą. Jak to świetnie wygląda. L C pięćset H, tak naprawdę V osiem, która jest już od dłuższego czasu, a tak naprawdę także cabrio. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Linia, która się nie nudzi w tym samochodzie już naprawdę od dłuższego czasu i nadal wygląda świetnie. A tak naprawdę tym samochodem ja mogę się w moim wieku także właśnie faktycznie jarać, a potem będę się jarał takimi samochodami, jak właśnie jest Lexus L M.
Pracy, że czasem mogę skosztować czegoś, czego naprawdę zawsze marzę, czyli na przykład Lexusa L C pięćset. Tak, udało mi się teraz wziąć na chwilę ten samochód z salonu, go L C pięćset z niesamowitą V osiem. Co najlepsze w takich samochodach? Oczywiście, że wydech oraz to, że macie tunel. Przypomina mi to Lexusa L F A. <laughs> To jest piękne w tej motoryzacji. Dawno nie było takiego samochodu w takim segmencie minivanów do wożenia aż tak dostojnie właśnie V I P ów. Coś niesamowitego. Ja dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Myślę, że był warty obejrzenia. Widzieliście wszystkie ciekawostki razem z nami. Tak naprawdę odkrywaliście ten samochód właśnie razem z nami. Więc co? Dzięki serdecznie za obejrzenie tego materiału. Nie zapomnij o subskrypcji kanału MotoOkiem, bo dzięki Twojej subskrypcji my możemy pokazywać takie ciekawostki na naszym kanale i razem budować także całą społeczność tego kanału. Więc co? Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć, hej!